Pan Jerzy Strączyński, właśnie mam pana książkę Bioterapia wczoraj i dziś.
Witam.
Witam, dzień dobry. Jest pan bioterapeutą, bioenergoterapeutą, wykładowcą akademickim,
Byłym wykładowcą akademickim, tak?
nauczycielem bioenergoterapeutów.
Zgadza się, ale z wykształcenia jestem historykiem.
Czyli to jest pasja.
Tak. Zawód, pasja.
Zawód pasja.
Od wielu lat, od około 30 lat.
Czy w ramach tej pasji możemy porozmawiać o temacie takim bardzo przyziemnym, czyli o COVID-zie?
Oczywiście tak, wydaje mi się, że to jest ważny temat dla społeczeństwa naszego polskiego, tym bardziej, że bioterapia jako dziedzina praktyki społecznej w zakresie zdrowia, oczywiście jako dziedzina paramedyczna, może być wsparciem dla tego typu działań, dla zdrowia drugiego człowieka, szczególnie odnośnie spraw covidowych. Wydaje mi się, że podstawową rzeczą to jest to, że bioterapia, bioenergoterapia, naturoterapia to są dziedziny wspomagające leczenie medyczne, więc ludzie, którzy są chorzy, powinni przede wszystkim skorzystać z pomocy medycznej. Jeśli mogą, niech się szczepią, niech się badają, ale niech się testują, <laughs> tak?
Niech się testują.
Chociaż jest wiele osób antyszczepionkowców, ich sprawa, ale ja nie propaguję tego typu zachowań. Uważam, że szczepienia są bardzo potrzebne. Jestem po dwóch szczepieniach, po dawce przypominającej. Ważny jest również profilaktyka prozdrowotna. Dbanie o swój system odpornościowy.
Czyli właśnie bioenergoterapia.
Nie tylko. Nie tylko. To może być ziołolecznictwo, mogą inne być metody naturalne. Ważny jest dobry sen, ważny jest spokój, jeśli chodzi o układ nerwowy, bo to bardzo osłabia system energetyczny i system odpornościowy człowieka. No i bioterapia jako metoda wspomagająca bardzo polecam. Zresztą stosuję ją z powodzeniem u wielu osób, które wcześniej przechorowały COVID i nie doszły do siebie.
A w jaki sposób to działa, proszę mi powiedzieć?
W jaki sposób to działa? Więc jeśli chodzi o profilaktykę, można stosować zabiegi takie oczyszczająco-wzmacniające. Chodzi głównie o 5 organów, które mają wpływ na system odpornościowy człowieka, czyli wątroba, trzustka, śledziona, obszar klatki piersiowej, nerki, harmonizacja górnej, dolnej połowy ciała, prawej, lewej połowy ciała. Mówimy o systemie energetycznym człowieka. Chciałbym, żebyśmy dobrze doprecyzowali, że bioterapia pracuje w systemie energetycznym człowieka.
On, bioterapeuta, nie leczy, nie diagnozuje w sensie medycznym, tylko lokalizuje zaburzenia energetyczne. Tam, gdzie są niedobory, uzupełnia, gdzie z nadmiarów oczyszcza, udrażnia przepływ energii, harmonizuje ją. Czyli nie wkraczamy w żaden sposób w kompetencje zastrzeżone dla lekarza. No i tak jak powiedziałem, taki zabieg oczyszczająco-wzmacniający może dobrze służyć jako zabieg profilaktyczny wzmacniający energię człowieka.
To jeden zabieg powinien być wykonany, czy to w zależności od tego, jak ta energia wygląda, czy jest...
Mnie się wydaje, w zależności. Jeśli jest to zabieg profilaktyczny, raz w miesiącu, raz na 2 miesiące taki zabieg można stosować. Zupełnie inaczej wygląda sprawa, kiedy już człowiek jest zarażony COVID-em. I tutaj mamy jakby takie trzy podstawowe etapy. Pierwszy etap to jest etap, kiedy niestety, ale interwencja jest nie tylko medyczna, ale również człowiek idzie do szpitala. Leży tam, czy pod respiratorem, tutaj zabieg bioterapeutyczny
Nic nie pomoże.
nie to, że nie pomoże, ale nie ma dostępu do tego chorego.
No tak.
Więc uważam, że powinien na tyle, na ile może korzystać z pomocy medycznej. To jest podstawowa pomoc medyczna. Drugi etap to jest wtedy, kiedy nie kwalifikuje się już do szpitala, natomiast może tą terapię czy ten zakażenie przechodzi w domu. No ale też bioterapeuta nie pojedzie do domu, bo jest do chorego, bo to jest kwarantanna, nie wolno.
Do chorego
Więc na ogół zajmujemy się już w takich przypadkach, kiedy jest po kwarantannie pacjent i jakby nie może do końca dojść do zdrowia. To jest bardzo ważny etap, czasami on bardzo długo trwa, bo szczególnie ważny jest, gdzie i jaki obszar COVID
zaatakował.
zaatakował. Tak, może to być obszar jelit żołądkowy, może być obszar płuc, przeważnie to się dzieje, gardła, nawet układ nerwowy. Więc tutaj działanie będzie wielopoziomowe. Z jednej strony na system energetyczny człowieka, żeby oczyścić ten system energetyczny człowieka, a przez to wzmocnić układ odpornościowy, żeby organizm sam potrafił zwalczyć te obszary, a z drugiej strony również wzmocnić te obszary, które zostały zaatakowane. Na przykład jeśli chodzi o płuca, no to są jakieś elementy oczyszczania obszaru płuc, oskrzeli. Można również oczyścić jelita, obszar żołądka, jeżeli tam są dolegliwości. Często jest układ nerwowy, czasami jest Niedowłady jakieś, albo może zaburzenia pracy stawów, stawowo-kolanowe i tak dalej. No, różnie to odbywa się. Czasami jest tak, że człowiek czuje się cały czas osłabiony. Trzeba go wtedy wzmocnić. I tutaj taki zabieg oczyszczająco-wzmacniający na te 5 organów głównych, czyli obszar serca, ale niekoniecznie serce jako serce, tylko obszar serca. Wątroba, trzustka, śledziona, jelita, nerki. Bardzo ważne jest. Na końcu zharmonizować cały system energetyczny. Bardzo, bardzo to jest pomocne.
Pomaga.
Bardzo. Parę takich zabiegów dużo wzmacnia tego chorego.
Jak wygląda taki zabieg? Jest bardzo skomplikowany?
To tak, dla amatorów to jest bardzo skomplikowany, dla ludzi zajmujących się zawodowo nie. Mniej więcej najpierw robi się diagnozę energetyczną, czyli wodzi się ręką wokół aury i szuka się tych miejsc zaburzonych. Przeważnie klient
Nie czuje nic. Czy mówi właśnie, jak to się odbywa?
mówi czasami, ale głównie mówi, co mu dolega, bo już jest przebadany medycznie, on wie, że jest bardziej zaatakowane oskrzela czy żołądek i tak dalej. Wtedy mamy takich parę ruchów ręki oczyszczających, tak jak ja w tej chwili robię, z intencją, że co robimy? Wyciągamy chorą energię, ale nie tylko tą chorą, zaburzoną energię, ale również ten program chorobowy. Ważne jest, żeby wyciągnąć istotę tej dolegliwości, czyli osłabić te wszystkie destrukcyjne czynniki, a później wprowadzić energię taką harmoniczną, zdrową. Pacjent przeważnie odczuwa to jako ciepełko, prawda?
Tak, czuję ciepło.
No właśnie. Przeważnie jako ciepło, czyli ciepło symbolizuje witalną energię życiową. Jest to jedno z ważniejszych odczuć.
Dobrze, ale gdy ktoś na przykład stracił węch po covidzie, to co z takim pacjentem zrobić?
Tutaj ja akurat potrafię to robić. Miałem na kursie ostatnim w zeszłym roku, we wrześniu, młodego człowieka, który po covidzie stracił węch. To był jeden zabieg, bo go zyskał. Umiem to robić, ciężko to będzie wytłumaczyć, ale może tak najbardziej ogólnie. On miał zablokowanie jakby w systemie nerwowym, przepraszam, że mówię trochę niemedycznie, ale te receptory węchowe, prawda, węchowe, smakowe, prawda, polegało na tym, każdy zapach to jest wibracja. Ja wiem, jak wibruje określony zapach. I umówiłem się z nim, jakaś pani miała zapach acetonu, bo kobiety mają pod ręką ten do paznokci, prawda?
Paznokcie zmywają, tak.
Ja powąchałem ten zapach, Zapamiętałem wibrację tego zapachu. Poprosiłem, żeby ten człowiek powąchał. Powiedział, nic nie czuję, ale mówię, czy pan pamięta, bo to był żonaty człowiek, czy pan pamięta, jak żona maluje paznokcie, ten zapach lakieru tego? No tak, oczywiście zapamiętam. I to po prostu dla mnie było bardzo proste. Puścić tą energię w jedną dziurkę, w drugą, prawda, zapachu, czyli przypomnieć i z układem nerwowym i on w pewnym momencie tak czuje. Nie można tego nauczyć. To jest jakby wyższa szkoła jazdy, ale można pomóc. Wielu bioterapeutów pomaga w ten sposób.
Czyli można pomóc osobom po COVID-zie w wielu przypadkach właśnie w ten sposób.
Wielu. I oczywiście nie wszystkim można pomóc. Nie wszystkim. Ale mnie się wydaje, że każdy zabieg oczyszczająco-wzmacniający jednak w jakiś sposób przybliża do zdrowia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.